Potencjalny, znaczy to jest zapowiedziany airdrop w sumie. Co musimy zrobić? Łączymy się MetaMaskiem z Chainlist i dodajemy sieć do MetaMaska Evmos Testnet. Ja to już mam, także nie muszę dodawać. OK. Łączymy się z stronką tego DEXa. I co musimy zrobić? Zrobimy sobie pulę. Tak, tutaj mam. Evmos USDC. Dobra. Evmos. Tutaj. I swapujemy tam 0, 0, 1. Zobaczcie, jaki jest price. Mała płynność jest bardzo, widzę. Bardzo mała. Także ja nie będę sobie robił już swapów, bo nie mam za dużo tego Evmosa. Tutaj mamy pulę, które trzeba zrobić, czyli Evmos z USDC, Evmos z Tyche i USDC z co za token jest? TK coś tam, TK. Token 2, nie wiem o co jaki token, ale jakiś token to jest, dobra. Tutaj również należałoby sobie zastejkować trochę ich tokena. Ja tutaj mam stake. Okay. Dobra. Mam zastejkowane. Gdzie bym chciał odstejkować, to mam. No nie mam tego dużo, ale spoko. Tu możemy też farmić nasze te pule. Wrzucamy do pula, tutaj robimy depozyt. Klikamy i farmimy. Dobra. Możemy sklejmować swoje nagrody. W sumie. Ok. To był Evmos. A tutaj no malutko mamy. Tu nie mamy nic do wrzucenia. Mogę jedynie sklejmować, ale to też tak jest mała ilość, że się nie opłaca. Tutaj jeszcze coś zobaczymy. Aha, to też tak, ok. Staking.
Nie mogę zrobić staking, staking. I walimy staking. Tak mówię, to są tylko testnety, także to nie warto się sobie nic zostawiać. Na Evmosie tak było, że na przykład z testnetu mi część przeszła na mainnet do stakingu. Nie wiem jakim cudem, no ale przeszła. Także albo to była już alfa po prostu, no, a nie testnet. I po prostu dlatego przeszło. Tutaj mamy nasze pule. Okay. Także radziłbym zrobić te wszystkie trzy tutaj. Tak ja mam. Później wrzucić je w farmę. Te dwa. Tego trzeciego nie można chyba. No i na końcu walnąć, wrzucić sobie w staking trochę tego Tyche. I to wszystko. Linki zostają w opisie.